Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego prawdziwa cześć dla Boga jest prosta i skoncentrowana na Jego Słowie? W świecie, w którym tak wiele religii opiera się na skomplikowanych rytuałach, obrazach i uroczystych ceremoniach, dlaczego wiara chrześcijańska podkreśla czystą i bezpośrednią adorację? Odpowiedź znajdziemy w samej Biblii. Dziś odkryjemy, jak Bóg pragnie być czczony i dlaczego to całkowicie zmienia naszą relację z Nim. Od najdawniejszych czasów ludzkość szukała sposobów na połączenie się z tym, co boskie. Wiele kultur budowało imponujące świątynie, składało ekstrawaganckie ofiary i praktykowało mistyczne rytuały. Jednak kiedy zagłębiamy się w Biblię, widzimy, że Bóg nigdy nie wymagał niczego poza szczerym sercem i prawdziwą wiarą. W Ewangelii Jana 4:24 czytamy: Bóg jest duchem, a ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i prawdzie. To oznacza, że prawdziwa adoracja nie wymaga skomplikowanych rytuałów, ale raczej serca poddanego Bogu i życia opartego na Jego Słowie. Pierwotny Kościół oddawał cześć Bogu w prosty sposób. Czytali Słowo, modlili się razem i łamali chleb. Dzieje apostolskie 2:42. Bez luksusowych świątyń i rozbudowanych ceremonii, tylko wspólnota i autentyczna wiara. Jezus potępił hipokryzję faryzeuszy, którzy przestrzegali zewnętrznych reguł, ale mieli serca dalekie od Boga. Ewangelia Marka 7, 6, 8. Nasza cześć dla Boga musi być szczera, a nie jedynie pustym rytuałem. Wiele systemów religijnych przedkłada ludzkie zasady nad prawdę biblijną. Jednak Kolosan 3,16 uczy nas, że prawdziwa adoracja wypływa z nauki Bożego Słowa i wywyższania Chrystusa. W Starym Testamencie kapłani byli pośrednikami między ludźmi a Bogiem. Teraz dzięki Jezusowi mamy bezpośredni dostęp do Boga, Hebrajczyków 10, 19, 22, co sprawia, że skomplikowane struktury religijne są zbędne. Prosta adoracja oznacza mniej zbędnych elementów i większe skupienie na tym, co naprawdę się liczy, naszej bliskiej relacji z Bogiem. To serce zwrócone ku Niemu jest istotą prawdziwej czci, nie zewnętrzne formy. Prawdziwa adoracja nie polega na świątyniach, rytuałach czy ceremoniach, ale na życiu skoncentrowanym na Bożym Słowie i szczerym sercu przed Bogiem. On nie szuka formalizmu, lecz tych, którzy czczą Go w duchu i prawdzie. A teraz pytanie do Ciebie. Jak wygląda Twoja adoracja? Czy skupiasz się bardziej na tradycji, czy na istocie wiary? Podziel się swoją opinią w komentarzu i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło zrozumieć, jak ważna jest autentyczna cześć dla Boga.